To jest niesamowite, że kierujący placówką dyplomatyczną w Mińsku, Witold Jurasz w tamtym czasie, który organizuje przylot dwóch ekip, Tuska, a później Kaczyńskiego do Smoleńska przez Białoruś, jedzie no, jako polski dyplomata też na to wrakowisko, czyli na teren właśnie Federacji Rosyjskiej. I jakiś Rosjanin mówi mu, wie pan, tutaj jest takie straszne miejsce, gdzie leży prezydent Polski Lech Kaczyński. Wiem, że ma tu przyjechać albo już jest jego brat i chciałem panu pokazać to miejsce, bo moim zdaniem, ten Rosjanin tłumaczy to wszystko Witoldowi Juraszowi, bo moim zdaniem w takim stanie nie powinien być polski prezydent pokazywany komukolwiek, a w ogóle on już tutaj wiele godzin leży. I Witold Jurasz zobaczył polskiego prezydenta, którego mu odsłonił, pokazał ten Rosjanin, który wziął jakąś gazę i po prostu obcierał twarz polskiego prezydenta po wielu godzinach od tej katastrofy, żeby on jako tako wyglądał, jak tutaj przyjdą oficjele go obejrzeć. Wie pan, to są po prostu sprawy, wydarzenia, które nigdy nie powinny mieć miejsca, gdyby państwo funkcjonowało profesjonalnie.